Tego nie mieszać.
Siemanko, witam was w następnym odcinku z Gothica edycji rozszerzonej. Tutaj już z góry przepraszam za hałas, mały, ale akurat krzesłem obrotowym odjechałem i tak oto powstał ten hałas. No i dobra, mm, ostatnio tutaj oczywiście, yy, dobra, każdy wie, co ostatnio robiliśmy, jeśli oglądał.
Lata
Oczywiście po świecie połaziliśmy, zrobiliśmy jakieś naprawdę malutkie questy, drobniutkie, o tak opowiem. W tym odcinku nie wiem w sumie, aha, dobra, pamiętam, co miałem robić. Otóż, jak wiecie, priorytetem jest, abyśmy zdobyli troszkę expa, nawet więcej niż troszkę, expa nigdy nie za wiele. No i tak, ogólnie to, tak jak wam mówiłem, był tutaj jeden taki człowiek z obozu bractwa.
Dlaczego zawsze
Tylko kurde nie pamiętam, yy, gdzie on był dokładnie. Kurde, wrzut dołącza do grupy, oczywiście widzicie w lewym górnym rogu ekranu. No i dobra, ja tak jak mówię, nie pamiętam, gdzie był ten człowiek z, z obozu bractwa. Wiem tyle, że gdzieś no w starym obozie, także musimy go znaleźć. Otóż chciałbym oczywiście z nim pójść yy, no do obozu bractwa, chociaż tam nie dołączę, ale po drodze możemy nieźle podekspić. No i to jest może ten człowiek, o ile się nie mylę.
Jestem tu nowy. Kim jesteś?
Jestem Baal Taran z Bractwa Śniącego.
Bractwo Śniącego? A cóż to takiego?
Jesteśmy wspólnotą wyznawców nowej wiary. Nasz obóz znajduje się na wschód stąd, na bagnie. Przyszedłem tutaj, by nauczać niewiernych takich jak ty słów śniącego.
Kim jest Śniący?
Śniący będzie naszym wyzwolicielem. Pięć lat temu ujawnił się nam przez Iberiona, naszego wielkiego mistrza. Od tej chwili wyrzekliśmy się trzech bogów. Co i tobie rad. Bogowie przyglądali się bezczynnie, gdy byliśmy skazywani na dożywotnią katorgę w tym więzieniu. Ale śniący wskaże nam drogę do wolności.
No i tak, szukam zajęcia. W sumie to miałbym dla ciebie małą robótkę, zadanie wymaga trochę pomysłowości, co miałbym zrobić. Miałbyś namówić kilku mieszkańców obozu do palenia ziela. Z pewnych źródeł dowiedziałem się, że kowal Huno w przeszłości był uzależniony od tego. Jednak przestał palić, taki ćpun to dla mnie niezły rynek zbytu ziela. Spróbuj jakoś wcisnąć mu jednego skręta. Mam na oku jeszcze dwóch potencjalnych klientów, Grawo i Szakal. Dobra, specjalne ziele o nieco mocniejszym działaniu. Także dobra, może...
Możesz.
No zamknij się. Oczywiście wrzoda nikt nie lubi. I tak, Grawo, Grawo. Był tutaj taki kopacz o takim imieniu, tylko nie pamiętam Gdzie on się znajdował, ale szakala pamiętam doskonale, gdzie on jest. I Huno też w sumie, bo go minęliśmy nawet, nawet może w tym odcinku. Aha, i tak. A dobra, idę w tamtą stronę i jakby ktoś mi zarzucał seplenienie czy coś, no to jest to spowodowane aparatem na zęby, który mam i dlatego zacząłem seplenić. A to mocno słychać z tego, co widzę, bo czasem przeglądam, co tam nagrałem. Znaczy całego nie oglądam wszystkiego, ale takie urywki, takie dosłowne minimum, może minuta z całego nagrania. No i tak jak mówię, to seplenienie słychać, ale no podałem wam przyczyny, także mnie się nie czepiać, proszę. I tak, Huno. Zechcesz zapalić, co ja nie mogę, w przyszłości dużo paliłem, nie mogę do tego wracać. <laughs> Cały dzień ciężko pracujesz na rzecz chwila wytchnienia. No dobra, jednego sobie zapalę, ale tylko jednego. No jest lipa, bo on sobie poszedł oczywiście kuć to gówno. Nie wiem, czy to jakiś błąd jest, czy coś, nie mam pojęcia dosłownie. Ale jednak to jest dosyć wkurzające. Takie zbugowane te... No może poczekajmy, aż on przestanie, kurde. Yy... No przy tym ognisku stać. Ale nie sądzę, kurde, no. Wkurza mnie już ten zbugowany Gothic. A więc, a więc chyba będę musiał zrobić cięcie. I wszystko od nowa zrobić. No dobra, robię cięcie, no nie ma innego wyjścia, także zaraz wracam. Dobra, więc już jestem. Zrobiłem tutaj już zapis przed rozmową z tym Huno. No i tak, powiemy mu to samo, także to przewinę. Oczywiście tą kwestię zgadłem ostatnio, bo nie miałem pojęcia, co tu wybrać. No lepiej zapal, no dobra, jednego sobie zapalę, ale tylko jednego.
Nie będę dalej słuchał.
No widzicie, teraz nie ma tego baga, że on sobie podszedł i coś tam robi. Och, od razu lepiej. No i tak, przekonaliśmy go. Zawsze to sto expa do przodu. Yy, I tak, w związku z tym musimy jeszcze odnaleźć dwóch pozostałych. Nie kopaczy, tylko ludzi. Otóż szakal. Szakal tutaj był gdzieś w pobliżu. Nawet... Nie, może on był po tamtej stronie obozu i w ogóle.
Jeśli myślisz, że
A jest jeszcze ten Grawo, czy jak on się nazywał. Tylko gdzie on kurde jest? Nie mogę tego sobie przypomnieć. A wiem, że go na pewno gdzieś widziałem kiedyś, także no muszę go poszukać. Ale po drodze tutaj oblecę. No, nie ma tak szczać do ogniska. Spoko. No ten przynajmniej sobie stanął przy Kurde, w miejscu, gdzie nikt nie widzi. Znaczy widzą od tyłu, <laughs> ale teoretycznie jednak nie widzą. <laughs> No tak powiem. O, mamy szakala.
A, nowa twarz.
Czego chcesz?
Chcę ci zaoferować pomoc. Jesteś tu nowy, a nowi zawsze pakują się w kłopoty. Możesz sobie zaoszczędzić nieprzyjemności, ofiarując mi drobny datek.
Nigdy się nie nauczą.
Marne dziesięć bryłek ru...
Masz tu dziesięć bryłek, ale pomożesz mi w razie potrzeby?
Jeśli tylko będę w pobliżu, resztę...
Od razu wiedziałem, że to
Dobra, to oczywiście dziesięć bryłek to jest malutko. A i tak nie mamy więcej, także no, na nic nie wydamy.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
I tak, mamy tu oczywiście kwestię, czy chcę sobie zapalić. Więc zapis robię, bo tutaj wiecie, jakie są te kwestie, że yy, no
Witaj.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
mamy wielokrotny wybór i nie wiadomo, co tutaj wybrać tak naprawdę. A masz może zew nocy?
Tylko zachowaj to dla siebie.
Zapal sobie.
Inni nie powinni wiedzieć.
Dzięki.
Mam już dość tej paplaniny.
O tak, tego mi było trzeba, spróbuj też tego. No i dobra, nie wiem w sumie, co ja tam dostałem od tego kolesia z zielem, ale się okaże. Również niezłe. Zajrzyj do... O, do tego oszusta nigdy. Kupowałem ziele przez długie miesiące u tego Skinsna, on nawet nie opuścił ceny.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Balparves już obniżył ceny dawno, powiedział, że jest popyt.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
No, niższą stawkę, ile opuszczasz? A jakbym tak... Pięć bryłek rudy.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Aha, nowy yy, zapis w dzienniku. Nie wiem w sumie, co zrobiłem takiego. Kurde, czy zrobiłem coś dobrego, czy nie, to ja nie wiem.
Hej, ty! Sprzedaję bagienne ziele.
Dobra, potem do niego zagadamy.
Nie chciałbym być.
Znaczy, kurde, ja nie wiem, czy zrobiłem dobrze w sumie, bo
Myślałem, że skończyło już dawno.
Witaj. Jestem.
handluję najróżniejszym towarem, dobra, ale z tobą teraz nie chcę mi się gadać.
Od razu wiedziałem, że...
Tutaj mamy ogólnie nowe postacie, z którymi sobie niedługo pogadam. Póki co chcę zobaczyć, czy dobrze zrobiłem w ogóle z tą kwestią, bo yy, pięć bryłek, może tam trzeba było dwie bryłki wybrać albo jedną, w sensie obniżki, no nie? I tak. Nie, tu są zwykli kopacze, ja szukam tego grawo.
Myślałem, że wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
On może jest gdzieś w pobliżu.
Od razu wiedziałem. Wątpię, żeby to się kiedyś...
Jesteś tu nowy, co? Jestem zły.
Mam pewną robotę. Dobra, oczywiście potem tu pogadamy, bo no teraz mam zaprzątniętą głowę czym innym, żeby tutaj tego questa zrobić. No i skończ palić i Co do Huno, udało mi się zmusić go do zapalenia jednego skręta. Myślę, że będzie przychylił częściej. Oto twoja nagroda. Co do szakala, musiałem nieco spuścić cenę, aby chciał zajrzeć. O pięć bryłek. O ile? Czy ty do reszty zgłupiałeś? Przecież będę na tym stratny. W dupie mam jego zapewnienie. Kurde, czyli widzicie, czyli... Dobra, zrobię za... Kurde, chciałem zrobić zapis, a się wczytałem, no nic. Ale tak, y, dobra, czyli spuszczę cenę o dwie, brył, o dwie bryłki, bo y, o jedną to pewnie jest za mało. Znaczy widzicie, warto było jednak y, spróbować z tym zapisem czy coś. No bo tak jak mówię, te questy to tak naprawdę, no nie wiadomo jak zrobić. Znaczy ja może nie wiem, bo nie znam tej modyfikacji, ale po prostu wolę się upewnić i jakoś to wiecie. Dobra, to wszystko słyszeliście, także dwie bryłki rudy. To już brzmi lepiej, wkrótce zajrzę do Tarana. No, i widzicie, zbytnio się bałem, że yy, będę... Znaczy, że zrobię questa i za dużo wtedy opuściłem. Witaj, każdy nowy otrzymuje powitalny trunek. No i widzicie, w ogóle zrobili tu karczmę jakąś w tej modyfikacji. Ogólnie to widzę, że stary obóz został sporo zmieniony, a nowy obóz właśnie nieznacznie. No chyba że chodzi o ten obóz myśliwych, w którym tam kiedyś byliśmy i takie tam inne bzdety, no to wiecie, no to się zmieniło stosunkowo dużo.
Od razu.
Ale generalnie to stary obóz wydaje się na bardziej zmieniony. Nie, no, kurde, co miałem powiedzieć. Yy, Wrzoda każdy słyszał, bo nie wierzę, że nikt w Gothica jeden nie grał. Yy, także no nawet nie zostawiam tych jego dialogów, bo każdy tam zna jego teksty na pamięć, co on tam pieprzy. Yy, I dobra. Idziemy do Tarana, czy tam Bala Tarana. I powiemy mu, no teraz quest będzie pewnie zaliczony. Aha, i poziom w sumie.
Hej, ty!
Mówisz.
Ostrzegam cię, tacy jak ty.
Dobra, ten ma... Grozisz mi?
Wręcz przeciwnie, oferuję ci pomoc.
To znaczy?
Jak sobie
Dobra, na razie mu
Do zobaczenia.
Trzyma.
odmówiłem, bo yy, wzięliśmy sobie już ochronę od tego drugiego szakala. No nie, ten wrzód mi zaraz wkurzy naprawdę. Dobra, teraz quest będzie pewnie zaliczony, oczywiście częściowo. Co do Huno, no oczywiście X P, bryłki są, co do szakala. O osiemdziesiąt bryłek zysku.
Dwie bryłki, świetnie, przy okazji sporo nie stracę. Możesz mi coś poradzić, jak przekonać Grawo? Ponoć ten gość lubi wymyślne smaki. Spróbuj z różnymi rodzajami tytoniu. Aha, pogadaj z Klołem. Mieszka w obozie myśliwych.
Jak mogę dotrzeć do obozu bractwa?
Jestem teraz zajęty, ale ba... znajdziesz go gdzieś w pobliżu targowiska. Po drugiej...
Aha, dobra.
Wiesz co?
Aha, wrzut. A kto by inny oczywiście. No i tak, zrobiliśmy questa tylko częściowo, bo yy, jak wiecie, w sumie nie wiem nawet, gdzie jest ten Grawo. Nie wiem nawet, czy w starym obozie on się znajduje. Tak jak słyszeliście sami, to y, musimy iść y, do obozu bractwa. Znaczy nie zrozumiałem nawet tego, y, bo najpierw powiedział, że musimy iść do obozu bractwa, potem, że do obozu myśliwych, aby pokombinować ze smakami, no to nawet nie wiem, y, czy gadać z tym Grawo, no ważne, że jakieś sto albo sto parę bryłek zarobiliśmy póki co. I tak, ja idę do tego Bala Perweza, bo y, Taran mi powiedział, że on... No, że on mnie pewnie tam zaprowadzi czy coś. No bo w sumie nie pamiętałem, który ten bal y, nas mógł zaprowadzić, ale teraz już jarzę.
Hej! Nowa...
Jestem Mordrak, kurde, każdy tu zagaduje. Ja chcę z nimi dopiero pogadać potem. No i tak, tu był ten Bal Parwes, już kojarzę, no i mam nadzieję, że on do obozu nas zaprowadzi, chociaż...
Niech śniący będzie sto... Jestem tu, by wskazać...
No i która ścieżka jest właściwa?
Musisz uważać na to, co mówisz przy Ścieżka śniącego. O, guru przygotowują w naszym obozie rytuał wielkiego przyzwania. Zamierzają nawiązać kontakt ze śniącym. Do tej pory przemawiał do nas wyłącznie za pośrednictwem wizji, ale już jednak nasz...
No w pełni swojej Fausta, no tak powiedział. Yy, zaprowadź mnie do waszego
Zaprowadź.
To wspaniale!
obozu.
Tak długo jak mnie to nie...
O, i to chciałem usłyszeć, że wspaniale. Także dobra, idziemy mm, do obozu bractwa, oczywiście. Mam nadzieję, że ten Bal Parwes nie jest zbagowany, że nie będę dostawał expa za to, co on będzie ubijał. Bo w sumie, yy, kurde, nie pamiętam już, zapominam nazwy tych N P C-ów. Yy, no bo wiecie, na początku gry, jeśli ktoś oglądał mój pierwszy odcinek, czy tam drugi, no nie pamiętam, to yy, taki koleś nas zaczepił z nowego obozu yy, i mogliśmy z nim oczywiście tam pójść i się udaliśmy w sumie i za to, co on zabijał, to nie dostawaliśmy expa, a to jest troszkę zbagowane, bo jednak normalnie w Gothicu jest tak, że dostajemy expa. No i tak, oczywiście tutaj, o! Dobrze, że teraz nie jest zbagowane nic.
No bo wiecie, tutaj nie ma co omijać tych potworków. Sami sobie z nimi teraz rady nie damy. A Balparwes nam idealnie pomoże. No w sumie lepiej, no bo mamy już w sumie... Yy, w sumie mamy już drugi poziom. I nawet żadnych... Czekajcie. No żadnych punktów nauki nie wydaliśmy. To świetnie. Oczywiście zainwestujemy to sobie potem w siłę. Chociaż tak naprawdę nie wiem. Ja jak zaczynałem nagrywać tą serię, to był styczeń. No czyli to było dosyć dawno, bo styczeń nie był oczywiście wczoraj. I tak naprawdę recenzję tego moda czy coś sobie czytam dosyć dawno. I nie kojarzę już niektórych po prostu rzeczy. Na przykład co tam dają poszczególne obozy i w ogóle nie pamiętam nawet wszystkich obozów, do jakich można dołączyć. Ale tu jest coś ciekawego, ponieważ tego jeszcze nie widziałem nigdy. Czekajcie. No bo... Dobra, muszę tu wejść od drugiej strony. Dobra, mam nadzieję, że Balparwes sobie poczeka. I tak, oczywiście tu mamy pochodnie, jakieś talerz, piwko, o, orkowe ziele i skrzyneczkę, a na skrzyneczce najbardziej mi zależy. No chociaż gówno jest w niej praktycznie, ale, ale jednak warto było zobaczyć, czy czegoś lepszego tutaj nie ma. W ogóle idę naokoło, a tędy sobie można wejść bez problemu. No i tak, no prowadź dalej, ziomek. Oczywiście tutaj droga nie jest jakaś mega trudna, ale my nie możemy ubić ścierwojada póki co. Co dopiero poubijać mm, wilki czy jaszczury na tym etapie gry. No nie ma szans żadnych. No ale jeśli ziomek nam pomaga, no to oczywiście skorzystamy. Aha, zapomniałem, że tutaj mięso z wilków nie leci. I tak, ja sobie co jakiś czas tutaj robię zapis, bo wiecie, jak ja jestem z tym ostrożny. Już w ogóle siedemdziesiąty drugi zapis, a to dopiero siódmy odcinek. Pamiętam, jak jeszcze na starym kanale, o którym pewnie nikt nie wie, nagrywałem samego Gothica jeden, było to dwa lata temu. No to w ósmym odcinku zostałem już chyba strażnikiem, o ile mnie pamięć nie myli. Także poszło to szybko. O, i coś mi się przypomniało fajnego, bo z krwiopijców lecą skrzydła, które są warte naprawdę sporo. Yy, skrzydła lecą po dwa, a za jedno dostajemy bodajże piętnaście bryłek. No chyba za jedno się tyle dostaje, co naprawdę yy, na początku gry to ogromny zastrzyk gotówki. Ja tutaj tego moda będę starał się przechodzić dosyć starannie i nie omijać jakby wielu rzeczy. I w ogóle jeśli macie jakieś informacje na temat returninga, czy tam returninga, returning w sumie yy, dwa zero, no to możecie mi coś powiedzieć, bo czekam na tą modyfikację, bo chciałbym ją nagrywać właśnie. Aha, i jeszcze taka jedna kwestia dodatkowej serii, bo dalej się w sumie nie zdecydowałem, jaką dodatkową serię bym chciał prowadzić. A tam pamiętam jakieś propozycje pod poprzednim odcinkiem, ale muszę sobie w sumie przypomnieć. I tak, skoro yy, Balparwes nas prowadzi, to już skorzystam na tym, bo są tu jaszczury oczywiście. No ale on jest zbyt głupi, żeby zauważyć tego jaszczura. A są praktycznie przy nas. No dobra, może teraz mi pomoże. No bo z jaszczurami to on sobie radzi bezproblemowo. A ja nawet mu chyba nic nie zrobię, jaszczurowi. No także niech nam pomoże. Aha, no dobra. Kwestia jest taka, żeby się przerzucił. No i widzicie, ile już expa zdobyliśmy. Przez to, że idziemy do obozu bractwa. W tym odcinku pewnie nie dojdziemy jeszcze, yy, bo robię odcinki po dwadzieścia parę minut, tak jak wiecie. Ale w następnym już na pewno raczej dojdziemy. A teraz w sumie w tym odcinku zrobiliśmy i tak sporo, jak na dwadzieścia parę minut. W sumie nie wiem, ile teraz jest, musiałbym yy, zerknąć na telefon. A jakoś mi się nie chce teraz, nie mam aż takiej podzielności uwagi. Yy, no ale to nie zmienia faktu, że w tym odcinku jednak parę bryłek zarobiliśmy i parę punktów expa zdobyliśmy. O tak nawet zrymowałem. No czyli wyszło w sumie spoko, bo sto bryłek czy tam ile zarobiliśmy, to nie jest mało jak na sam początek gry. No za to możemy chociażby przypakować w siłę, chociaż kurde, czy w Gothicu jedynce kosztowały te atrybuty? Uczenie się ich to nie pamiętam. Aż dziwne, bo powinienem takie rzeczy pamiętać. Gothica jedynkę przede mnie raz. Yy, no właśnie, tak jak mówię, nie pamiętam takich rzeczy. I nie wiem, no ale za bryłki rudy możemy po prostu wszystko. Nawet zobaczę, jaką mam broń tutaj aktualnie. Yy. Ło! Kurde, ale zręczność i siła. No teraz patrzcie, starego miecza nawet nie, za nie założymy, mamy tylko zardzewiały miecz, no to lipa. Ale za rudę możemy kupić i lepszą broń, czy się nauczyć atrybutów po prostu, ale nie pamiętam jak z tym jest, także już nie mówię.
No i tak, exp leci dosłownie jak szalony. Może nawet jeśli się uda, to yy, byśmy wbili następny poziom przed tym, jak dojdziemy do obozu bractwa. No nie wiem, nie wiem, ale wiecie co, jeszcze tak na koniec odcinka spróbuję taki jeden myk zrobić, bo tutaj na obrzeżach tego lasu, z tego co pamiętam, są jakieś drobne tam potworki. No, jednak nie na obrzeżach. Boję się, że ten bal nam zniknie tutaj. Także dobra, nie będę go już podprowadzał pod ten las. Ale jeszcze w drodze do bractwa co nieco potworków jest tutaj, a z tego co pamiętam, to przeważają jaszczury tutaj. No a za jaszczury w sumie ile? osiemdziesiąt expa? Oś, kurde, zapomniałem jeszcze ile expa za jaszczura się zdobywa. No teraz wypadałoby sprawdzić, bo mamy je przed sobą. Oczywiście zapisy jak szalony robię. Ale warto, warto. Tak, dobra, niech... Aha, dobra, one na niego. To w sumie dobrze, że na niego się rzuciły, a nie na mnie. Bo jednak uciążliwe jest to uciekanie. Zwłaszcza, że Baal Parvez jest nieśmiertelny. Jak widzicie, i potwory mu gówno zrobią. Dwa jaszczury to już warto zrobić zapis. Szkoda, że yy, w Gothicu jedynce nie ma quick save'ów, aby, aby zwyczajnie szybciej robić te zapisy, bo jednak wchodzenie yy, w te zapisy jest troszkę uciążliwe. O, na... Kurde, nasienie czerwonego byka? Byka chyba tam było napisane. Nie wiem, dziwny przedmiot. Nie wiem, do czego służy i nie chcę wiedzieć. Ale tak, ale jednak taki item jest. No i dobra. Tutaj jeszcze, chociaż nie wiem, czy ten, tego odcinka nie zrobić, yy, aż dojdziemy do obozu. W sumie to i tak nie wyjdzie dłuższy niż pół godziny raczej, a... A dłuższe niż pół godziny po prostu. Kurde. Ja pierdzielę. Dobra. Chwila prawdy. Dobra, jednak nie chwila prawdy. Bo tutaj już nie wyjdziemy z tej wody. No tutaj widzicie taki <clears throat> mały fail. Wpadłem przez przypadek do wody. I tak, dobra. Tutaj refleks już sobie wyćwiczyłem w uciekaniu. Ale wyjmuj broń. No nie wiem, na co ty czekasz. Te serafisy i te inne to w sumie można sobie pozbierać yy, po drodze, jak będziemy wracać z obozu, bo będziemy wracać.
I tak, nie mam pojęcia, prawdę mówiąc, czy uda nam się wbić teraz poziom przed dojściem do obozu. Brakuje nam malutko, bo z dwieście parę czy trzysta parę punktów. Kurde, kurde, nie, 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 nie. Oj, udało mi się wybrnąć. I tak, według moich obliczeń jeszcze dwieście pięćdziesiąt pięć punktów doświadczenia do następnego poziomu. No, to przydałyby się jakieś cztery jaszczury, czy coś takiego. Chociaż w sumie jeszcze nie jest aż tak blisko do tego obozu. Może jeszcze się wszystko zdarzyć. No, no, no. Ja tutaj chcę jakiegoś jaszczura, najlepiej. Znaczy nie ja, tylko Balparwes, bo ja się z nim nie będę bił. I tak. No chodź. Idziesz, idziesz? No i tak, kurde, coraz bliżej jesteśmy tego obozu, a jaszczurów nie widzę. Ale można bić co się da w sumie, bo tutaj wyboru takiego wielkiego jakoś nie ma. Dobra, on tam stoi sobie. To chociaż może i dobre kretoszczurki. No i dobra, chodźcie tutaj. Aha, bo one nie ostrzegają, tylko od razu biegną. No chodźcie, chodźcie. Ja tutaj je będę tak powoli naprawdę prowadził. Chociaż w sumie, jak mam tak mało H P teraz, to może mają mnie nawet na strzała. Ale nie sądzę, one są, one są takie powolne, że i tak mnie pewnie nie dogonią. Ale widzicie, jak sobie Balparwes poradzi. czterdzieści expa za jednego to tak sobie myślę, że nie jest wcale źle. Tym bardziej, że te kretoszczury są mega słabe, ale nadal za mocne na mnie. I tak, jeszcze dziewięćdziesiąt pięć expa. Jak ja bym, kurde, chciał zdobyć tyle jeszcze w tym odcinku, ale chyba nie zdobędę. Także mniejsza z tym, dobra. dziewięćdziesiąt pięć expa to można zdobyć w każdym momencie.
Jesteśmy na miejscu. Tam leży obóz Bractwa Śniącego.
O proszę.
Przejdź przez bramę. Zapytaj o Korkaloma. Ja wrócę teraz do starego obozu.
Dobra, wielu niewiernych potrzebuje pomocy. No i tak, stało się to, czego się nie spodziewałem, bo nie wiedziałem w sumie, a może i nie pamiętałem, że za dojście do obozu bractwa z tym ziomkiem się dostaje expa. No ale tak, kończę już odcinek. Udało się jednak dojść do tego obozu. Trzeci poziom, trzydzieści punktów nauki. No, trzydzieści punktów siły, jak przypakujemy, to będzie dobrze, bo taki mam na razie plan. Oczywiście troszkę expa zdobyliśmy. Yy, bry-, bryłek rudy też troszeczkę. No i w sumie to tyle na dzisiejszy odcinek. Dzięki za oglądanie. Ten odcinek oczywiście troszkę dłuższy. Ale tak, nie przedłużam już. Dzięki za oglądanie. No i trzymajcie się. Na razie.